Cześć, witam Cię na afirmacji na dzisiaj. E, intuicyjnie wie-, wybierz jedną z dwóch kart. Czy to będzie pierwsza karta, czy to będzie druga karta. Napisz proszę w komentarzu, e, którą kartę wybierasz, a ja już za moment wylosuję, wyciągnę właśnie taką afirmację na dziś z myślą właśnie o Tobie. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś pierwszą, e, kartę, to afirmacja dla Ciebie na dzisiaj to: pokonuję wszelkie przeszkody, mam siłę i boskie wsparcie. Piękna afirmacja. Jeśli natomiast wybrałeś, jeśli natomiast wybrałaś drugą kartę, która tutaj usilnie próbuje się pokazać, to afirmacja dla Ciebie na dziś to: cieszę się dobrobytem, z lekkością przyciągam dostatek. Również wspaniała afirmacja dla Ciebie na dziś. No i cóż, bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję za tak mile spędzony wspólnie czas. No i życzę Ci pięknego, magicznego i zaczarowanego dnia.